Cześć wszystkim, witam bardzo, ale to bardzo
Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andes i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4, Lokatorzy pod jednym dachem. Lokatorzy to u mnie, zapraszam serdecznie, super seria, jest ze mną Selvo.
Jestem...
<laughs> No co, robisz mi tak zawsze, z każdym razem mi tak robisz.
Tak. Przepraszam bardzo, kiedy ci raz ci tak zrobiłem tylko.
Dwa razy, dwa.
Raz. Dwa?
Tak.
No to ja nie pamiętam. <laughs> Ja pamiętam tylko raz.
No właśnie.
Jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek.
Była imprezka.
Zapraszam. Była. Dalej jest. Chociaż już nie ma pewnie, ale nieważne.
O, a kto to obok, tak siedzi na obok tutaj? Zadzwoń tutaj obok.
Ta. Edzia.
<laughs> Weź zadzwoń tutaj obok.
Edzia. No, weź zadzwoń tutaj obok. Musimy jej...
<laughs>
Zapraszamy w ogóle na Discorda Undeca.
Yes, indeed. W sensie on jest u mnie w opisach filmów przeważnie.
Jest indeed. Tak, więc tam zapraszamy. Link do... Link.
Opisu filmów.
W sumie nie link do kanału Undeca. Kliknijcie sobie na jego nick i was przekieruje tam, więc zapraszamy na Discorda. Pozdrawiam wszystkich wspierających i moich i Undeca. Wspierających wyświetlają wam się na kanale, na ekranie. I zapraszamy do wspierania.
<laughs> Na kanale, na ekranie, Jezus.
Tak jest.
Ten nagada ci po prostu, wszystko ci powie, chłop.
Tak, tak.
<laughs> Wszystko ci powie.
Andes tutaj rozrąbany z kanapką. Ja tam jaja myję. Tutaj każdy gdzie indziej, więc jest git.
Jesus.
Wszystko jest tak, jak powinno być.
Nie chciałem tych jaj słyszeć.
<laughs> No.
On tam jaja myje.
Gabriela Złotko nie jest już przyjacielem rodziny? Przecież on tu siedzi.
No to weź z nią pogadaj.
Dobra, masz Andec. Rozmawiaj, pogawędka, proszę bardzo. Zabawiaj, dowcip.
No zabawiaj, no.
Potrzebujemy dwóch przyjaciół rodziny, nie? Dwóch. Pozdrawiamy Discorda.
No dobra, to ale jak ona nie jest przyjaciółką, to trzeba zrobić, żeby była przyjaciółką.
Tak, tak.
Jak może nie być przyjaciółką? Ona musi być, ona musi się nami psiapsić.
Musi, musi.
<laughs> Psiapsić?
Ej, halo, ale tu masz jeszcze chleb.
Tak.
Gdzie ty do lodówki idziesz? Aha. Okej.
Nie ma inaczej, ona ma być przyjaciółką, przyjaciółeczką naszą.
Impreza. Może być. Impreza może być. Nie wiem, co ja jeszcze mam tu zrobić, że ta impreza była super.
No i dobra, czekaj, jemy, tutaj mamy te radyjko, trzeba potańczyć, pożartować z nimi, myślę. Takie hece trzeba robić, wiesz?
Tańcz. Taniec połamaniec, to nam dojdą tutaj.
Tak, zrób tak, bardzo ładnie.
No, ja...
Taniec połamaniec.
Ale czemu tam? Chodź tu. I tutaj taniec połamaniec.
Ale ty lubisz po prostu nad kiblem chyba tańczyć.
Ja lubię, tak. Ja lubię takie dziwne miejsca do tańczenia.
<laughs>
Lubię. No zostaw ty, że te pieniądze, chodźże tu.
No cóż ja ci mogę powiedzieć?
Nie wyłaź.
Karatea, ua, a.
Tańcz, taniec połamaniec. O, telefon nam dzwoni. A co tu się dzieje? Ten sika, ta przed prysznicem. No czy ty możesz tu podejść?
Odbierz.
I odbierz.
Ta tu tańczy, pana Edytę, pana Edytę.
No Eda to... A to ta obok, nie?
Ej, to tam leci,
Ale patrz, jak dupskiem kręci, kierownica wywija, no.
Ej, halo! Co jest?
Co?
Tu patrz ją!
Co? No i zostaw mnie.
Nie, ona poszła się kąpać.
No ja mówię, ale... Bo ja patrzę na siebie, na tą babeczkę, a potem patrzę na nią i mówię, zostaw mnie.
Aha.
<laughs> Ale to weź ją, znaczy nie krzycz, niech się wykąpie. Niech się, ale pogadaj ze mnie, niech ta impreza będzie super.
No.
Przyjaciule, przyjaciule, <laughs> potrzebuję przyjaciół.
Dobra, weź się przyłącz do tańczenia.
Co ja gadam, Boże, co ja bleblam.
Potańczmy se. No. Andes, ty też się przyłącz. Proszę bardzo, zostaw tą kanapę.
Ja się łączę.
Zapraszamy.
Jak widzisz.
No, ja sobie stwierdziłem, że sobie zjem. 4 sekundy, ale może być.
No.
To się tutaj nie da rady. 1, 0.
I co, jak tam jest?
Gratulacje, to było wspaniałe przyjęcie. Twoi goście bawili się znakomicie. Ostateczna ocena może być.
No. Widzisz.
Super. Więc mamy to. Tutaj wyłącz.
Fararureja.
Cisza. O, super.
Fararurera.
No weź tutaj, posprzątaj, Andes, proszę. Wszyscy już sobie idą, więc impreza była super.
Mhm. No i dobrze.
Znaczy, może być, ale super. Co my do pracy potrzebujemy? W sumie ty masz wszystko oprócz tych dwóch przyjaciół.
No właśnie i co? A Paweł, poczekaj, z kim tam blisko? O, z tą mi jest blisko. Zadzwoń do niej.
Z tą Dianą.
Tak, dawaj do Diany.
Zadzwoń, Sim.
Mhm.
Proszę bardzo. Ja posprzątam ten talerz. O, sam stwierdziłem, że posprzątam talerz. O, z nim już schodzi. Fajnie. Ty chcesz pogadać z tą.
Diana. Nie, tylko pogadaj.
Tylko rozmawiaj, proszę bardzo.
Tylko pogadaj.
Co ja chcę? Pierwsza barabara. Mhm.
Nie ma żadnego rababara.
Rababara. Nie ma żadnego rabarbara.
Rababara nie ma. Nie ma żadnego rabarbara.
Nie ma.
Rapapara.
Oho, no to się robi. Czy my to będziemy mieli do pracy? Nie, jutro jest niedziela.
No nie, no jest niedziela, mamy wolne, to jest weekendzik.
Co tu jeszcze mamy?
Piątek, piąteczek, piątunio, to.
Płatać kogoś.
<laughs>
Co tu jeszcze mamy? Nakłoń kogoś do rozmowy z innym simem. Nie będę nikogo nakłaniać. Ty tu jeszcze, Andes, może zadzwoń jeszcze raz, bo jest 19, więc możesz sobie jeszcze zadzwonić raz.
Mhm. Ale, o Jezu, jakie leżę. <laughs> Panie Boże, jak francuska modeleczka.
No. Andes. Tak. To ja to mogę nie przybiegnij tu. Posprzątaj to, proszę cię bardzo.
Ej, ja chcę ciebie, o, w nowym oknie cię widzieli, ja mam na full screen, teraz jak ja bym po prostu grał, o pełen ekran. Jezu, czuję się, jak ja bym grał w Simsy.
<laughs>
Ja kocham tak na takim tym patrzeć, nie?
Na tym pełnym ekranie też tak lubię.
Tak, jak zawsze nagrywamy, zawsze patrzę na pełnym ekranie, no.
Simsy. Ja też.
Ekranie, mi się jeszcze R nie wczytało, widzę.
Ekranie. <laughs> No nie, a od 9 nie śpisz, nie?
Mhm. Nie, jestem dzisiaj po prostu dramat, dramat, dramat.
Wyniosę od razu śmieci. Ten tu rozmawia.
Ej, czemu o 15...
Ten bot na Discordzie Adaś jest durny.
A czemu mamy tu film na YouTubie, jest powiadomienie?
Wiesz, co on zrobił? Dał o 15:08, czyli teraz, film, który wszedł wczoraj.
Mhm.
Simsy, Bobo, nasze, moje.
Aha.
Dwójeczkę.
No to fajnie ma. Zapraszamy na Simsy 2 do Undeca.
Ten bot ogarnął? Nie wiem. Zapraszamy, bo jest fajnie. Ja tam mam, słuchajcie, 8 simów zaraz będzie.
I psa.
Tipsa!
I psa.
Jezu, ale naprawdę tak jest.
<laughs> Dobra, ja bym musiał sobie zrobić siuśku. Nie, to ty musisz zrobić siuśku. Ja jestem git.
W ogóle ogarnij mnie troszeczkę, cię bardzo proszę.
Tak, ja sobie zjem obiad. Albo podam obiad, makaron z serem. Proszę bardzo. Jezu, jak ja bym sobie zjadł mac and cheese'a.
Tak, zupek.
Nie.
Ja lubię, ale powiem ci, że ten smak jest taki trochę mdły.
To zależy, jak zrobisz, wiesz? I jakich serów użyjesz, moim zdaniem.
No i to jest tam 1500 kalorii w jednej łyżce.
No, <laughs> to tak.
W jednym widelcu.
Weź sobie jeszcze tutaj prysznic od razu, jak już tam jesteś. Ja zrobię ten mac and cheese'a. Umiejętności kulinarne rozwijam, a zdobyłem nowy punkt gotowania. Nowe danie umiem robić.
Ale to dobrze, bo musisz gotować, bo nie tylko ja mogę. Ty też musisz gotować coś.
O, spaghetti umiem robić.
Ale o to spaghetti bym zjadł teraz.
No, ja spaghetti też bym sobie...
O Boże, kocham.
Carbonarę, Jezus, jak ja lubię carbonarę. Boże, tylko trzeba ją dobrze zrobić. Ja nie umiem carbonary dobrze zrobić.
Pozdrawiam serdecznie moją Ajkę, która trzaska taką carbonarę i takie pesto, że majtki spadają, majtki spadają.
O, uwielbiam. Uwielbiam pesto.
Ja też. Znaczy pesto zrobię dobre, a carbonarę nie umiem takiej jak ona.
No, spaliłem.
No bo pierwszy raz gotujesz tym widelcem tam machasz.
No.
<laughs>
O, komputer nam się zepsuł.
A bo tam siedzieli na imprezie przy komputerze, więc ktoś jakiś poklikał se.
No. Ja się boję chyba tego naprawić.
To ja daj mnie.
Nie, bo a jak cię kopnie?
Ja weź, ale czekaj, ty będziesz jadł to spalone?
No tak. No co tam?
Jest. A co ja u ciebie w pokoju robię? Przepraszam.
Zbierałeś pieniądze.
Aha.
Z kwiatków.
Tak łażę tam, patrzę, co się dzieje, o co chodzi.
I jedz. Tak. Tutaj mamy poodkładane, zebrane, więc wszystko spoko. Co ty masz z tym wystrojem?
Nie wiem.
Jesteś tam. Byłeś tu, miałeś wystrój super.
Jak piszą widzowie, bo ciebie tam nie ma.
No, a ja ci już to mówiłem, a ty nie?
<laughs>
Żadnych romansów.
Ale czekaj, a jak ty wchodzisz na przykład do siebie, a poczekaj, a pokaż mi, daj pauzę.
Mój wystrój.
Tak, twój wystrój też, zobaczymy, czy ci spada, ale pokaż mi główkę na mnie, jak jesteś. Nie, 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 kliknij na mojego sima, pokaż główkę teraz na dole, tam na paseczku, na paseczku, na paseczku.
Mhm.
O. I weź, zobacz, weź pokaż tego ludzika, który tam jest obok, obok. O, kliknij. To jest reputacja, okej. Pokaż mi chmurkę pierwszą. Pierwszą chmurkę. Nie, dobra, pokaż latawca. Dobra, to będzie... I błyskawicę pokaż.
Dobra, co mnie kręci? Pokaż, co to było.
Kreatywność i gotowanie, a odrzuca cię smród.
Kreatywny. Nie ma nic takiego, co by mogło mnie jakoś tak, nie wiem. A czekaj, a daj jeszcze mój znak zodiaku na chwilę. Tam było. Stój.
Jesteś zrzędliwy może przez to?
No właśnie, może, że jestem zrzędliwy?
Może.
Tak się zastanawiam teraz.
Może mogło tak być, że może przez to, że jesteś zrzędliwy, może tak ten, bo ja mam... Ale ja też jestem zrzędliwy.
Właśnie Edzia mi napisała coś, co właśnie mnie zmiotło z planszy.
Okej.
Ale to ci powiem po nagraniu.
Tak, tak, już się boję. Już się boję. Dobra, naprawisz? Nie wiem, co ma... Wejście na płyty z działaniem komputera i nie wiem, jak ty kręcisz tym śrubokrętem tu, ale dobra.
Pozdrawiamy Edzie serdecznie.
Pozdrawiamy Edytę.
Tą Edzie obok tam, tamta obok.
Tak, tak, pozdrawiamy Ecie, pozdrawiamy. Odłóż resztki i to możesz posprzątać.
Możesz posprzątać, możesz pozmywać.
Tak.
To możesz te resztki, bo jeszcze będziemy spalone żreć. Dramat.
No trudno, kolejne będzie dobre.
Potem będzie taka sraka, że wiesz.
Lepsza sraka niż co innego. Tak, ty sobie zjedz, tu jest spoko. No i wiesz co? I ja teraz tak, skoro wystrój tutaj mam dobry, tak?
No.
To podejdź tu. I zobaczymy, jak będzie wyglądał mój wystrój u ciebie w pokoju.
No właśnie, jestem tego bardzo ciekawy.
Tak, czy on mi spadnie? Czy to z tobą jest coś nie tak? No patrz, jak leci.
No to co jest w tym pokoju nie tak?
A podejdź tu. Tu patrz, w salonie już wystrój mam super. I tu mi rośnie, pa jaki tu mam wystrój.
Dobra, to daj tryb budowania.
Mhm.
Pokaż, czy tam jest dach na przykład. Teraz tak myślę.
No jest dach. I też masz dwa okna.
Dobra, a wejdź do tego pokoju wleź.
No. No masz wszystko to samo co ja.
No bo my tego domu nie przebudowywaliśmy.
Wszystko. Nie, nie ruszyliśmy go.
Żeby w razie czego...
Mm-mm. Masz wszystko identycznie to samo co ja.
A weź to lustro mi zabierz.
Ale ja też mam to lustro. To samo.
A poczekaj, a weź może, a weź podłogę mi może zmień. Ja nie wiem. Tylko najpierw zabierz tą. Najpierw ją zabierz, tak wiesz, nie tak. Wejdź w podłogę, podłogę wejdź w podłogę.
Mhm.
Kliknij, nie, kliknij kontrol.
Mhm.
I teraz o. Na całości zabierz.
A co tu się... What?
Widzisz, może dlatego coś się dzieje.
Ale przecież to jest dom, który był tu. W grze.
No tak, ale nie wiem, może coś zrobiliśmy przypadkiem.
Dobra, zrobimy tak. I teraz próbujemy zrobić tak.
I wejdź, no.
I jeszcze lustro tylko ci kupię to samo. Bo jeśli to było tylko przez tą dziurę w podłodze, no to hit.
Dobra, i podejdź tutaj. Po tym prysznicu, jak sobie zrobisz, ściany wek. I zobaczymy, czy wystrój... Dobra, o, to wiesz co, zrobimy to tobą, bo ty jesteś już na tyle ogarnięty, że ten... To ja już sobie potem mogę iść spać.
No i zobaczymy, czy będę, wiesz, nagle mi spadnie wystrój.
Mhm. Tu pierw posprzątaj, a potem tu podejdź. Bo tu masz wystrój dobry, nie? Więc zobaczymy.
Tak, ty tam się wykąpałeś ładnie, no zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Zobaczymy. Tak, ja już idę spać.
Mhm.
Ja już idę sobie spać. O, widzisz, wystrój mam super.
No tak, ale może ja faktycznie miałem dziurę jakąś w podłodze.
No dobra, i zaraz się przekonamy, Andec, jak tam, czy wystrój ci spadnie?
No patrz!
No, leci. Leci na łeb, na szyję.
Ale dlaczego?
Nie mam bladego pojęcia. Nie mam bladego pojęcia. Może przez to, że nie wiem, okna masz z drugiej strony? Cholera wie.
Nie, no co to za różnica jest?
Nie wiem.
To jest wystrój wnętrza.
Ja nie umiem. Nie rozumiem tych wystrojów wnętrza w Simsach. Patrz, jak ci leci ten wystrój, będąc tam, nie?
No ale przecież tam się w tym pokoju nic się nie dzieje.
Nic. Ten pokój jest identyczny do tego, tylko ten jest dłuższy.
Tak.
A jest wszystko w nim takie samo. Wszyściutko. I lampy, i kwiatki, i wszystko. Chociaż nie, tego kwiatka masz innego, widzisz? Bo ja mam tego. A ty masz takiego.
No ale to kwiatki nie ma No to dobra, to zmień mi kwiatki.
Zobaczymy. Bo tego kwiatka mamy takiego samego. Dobra. Wystrój 2. My miałem tego samego, a tego masz tego samego co ja.
I weź tam tego, no. No dobra, no.
A miałeś tego. Też wystrój 2. Nie czaję cię, Andec. No, nie czaję cię.
Ja też się nie czaję. I dalej, no patrz, widzisz?
Nie.
Nic.
Mhm. Teraz chociaż nie spada. A czemu ja wstałem? A bo ja się wyspałem. Mówiłem, że ja 6 rano i nie śpię? O, ty też wstałeś.
A weź daj dramat. No, o tej porze to dajże spokój.
No, to ty wiesz co, ty masz zabawę, to chodź se po... A, bo ty nie skończyłeś go naprawiać. O co z Edytą? Edzie zostaje moją najlepszą przyjaciółką na zawsze. Może być. Jeśli nie będziesz jej mylił tam do tamtej tam obok, nie?
Mhm.
Ja sam wezmę prysznic, tutaj jeszcze jak tam z jedzeniem. Ty jesteśmy naprawdę dobrze wyglądamy, patrz. Ja, ty tylko siku i zabawę sobie musisz podkręcić.
Ale ten już to cały...
A!
O, bo... No, klikaj, puść, no tu nic nie zrobisz. Czekaj, czekaj. O, żyję.
<laughs> Andeca pokopało. I weź se prysznic.
Ale może mi w końcu coś w wystroju mi się naprawi.
Może. Ja będę musiał, musimy wymienić ten komputer, bo nie naprawimy go.
Najwyżej się wymieni na tańszy. Macie ma jeszcze godzinę do...
Nie, no co?
Adam ma się wolne, Macie ma jeszcze godzinę do przyjazdu samochodu.
Jakim cudem?
Jakim cudem?
Pokaż mi to.
Ja mam pracę, sobota, niedziela wolna, okej, a ty? Ty masz niedzielę pracującą? Ty masz tylko środę i sobotę wolną.
Oh my god.
Nieźle. A pisali też komentarz, że jak zostawimy tutaj te gazety, to nie będzie ich przynosił, nie będzie miał ich gdzie położyć.
Ale ja lubię sprzątać gazetki. To jest taka fajna czynność.
Dajmy, oddajmy.
Tak, bo to przecież wystrój się też psuje, nie? Od tej makulatury zepsutej takiej.
Ale że ty do... O Jezus. O Jezus, jaki syf.
O. No dobra, no do pracy pójdę. O Boże. A pokaż, jak ja się czuję w ogóle, co ja tam potrzebuję.
No zabawa, no.
Daj na te obrazki mi, tylko nie, weź, nie, pieniądze zostaw na razie, obrazki daj, żebym ja zdążył przed pracą.
Jasne, i czemu ten wystrój ci tak leci?
Nie, i dalej, no i dalej to słuchajcie, to jest nieporozumienie.
Nie mam bladego pojęcia, to jest chore. To jest po prostu chore. To ja sobie to wyczyszczę, tutaj też wyczyszczę. Jak skoro mam wolne, to poczyszczę tu wszystko.
No.
Mamy 5000. Co chcę? Grać w berka wodnego. Mhm.
Przyjechało autko po mnie, z tego co słyszę.
Tak. To leć. Pa, Undead.
Pa, ja idę zarabiać.
Tak.
Ale nie dostanę awansu żadnego.
No nie. Chociaż wiesz, nigdy nie wiadomo, nie? Chociaż ci przyjaciele rodziny to mogą tak, wiesz, trochę zahamować to, nie? A czy my możemy po jakiegoś technika tu zadzwonić? Tu jest jakiś taki technik?
Żeby naprawić? Tak.
Tak.
Oczywiście.
Mm. Zadzwoń. Usługi? Czy pomoc?
Pomoc.
Pomoc?
Nie, albo... Zobaczymy. Chyba nie, usługi.
Mówisz?
Usługi, tak. Bo pomoc to będzie policja i straż pożarna.
Jezu. Aha. Wiesz, no ja w Simsy 2 mało co grałem. Ty w to więcej grasz.
Tak, tak. I tu majster.
Majster. Gorzej, śmiałem się, gdyby jego kopło i on by zdechł.
Nie, on ma takiego skilla, że go nie kopnie, dajże spokój.
Jesteśmy jednymi z najlepszych warsztatów naprawczych w mieście, bo pobieramy podstawowe wynagrodzenie w wysokości 10 symolonów plus 50 symolonów za godzinę. Czy chcesz, bym przyszedł? Tak, przyjdź.
On to dużo sobie życzy, dziad.
Pościel, łóżko. No, dużo, dużo, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. I wypełnijmy.
No nie, ja już zostałem pokopany raz, już mi się odechciało.
Tak, tak.
Już dziękuję.
Dobra, ja pościelę tam łóżko. Ja się zajmę domem. Niech tamten przychodzi, tak?
<laughs> Ja się zajmę domem, a ja oczywiście w pracy, nie mam co robić nawet teraz sobą, Boże.
Tak. Tak, a co tam? No nie masz, no a co?
No wzięli i mnie o. Do pracy wysłali.
Tak. Tak, wysłali do pracy. Co tu chcesz?
Dramat.
Flirta chcesz. No to wrócisz, to się pacnie.
Ja ci patrzę cię.
O, przyjechał technik naprawczy. Patrz, i tutaj jakoś, patrz, zamknięty, wiesz, zamknięty świat, nie? A tu jakoś samochody potrafiły dojeżdżać, nie?
I przyjeżdżały do pracy po pracy, a nie, że klikasz i ty się teleportujesz do pracy magicznie jak w czwórce.
Tak. Tak.
To prawda, to prawda.
Dokładnie. I do szkoły ci autobus dla dzieci przyjeżdża i jak pokojówka czy coś przyjeżdża, stawia samochód i stoi. I się nic nie dzieje, jakoś potrafią.
Tak.
A, idź pan w cholerę.
No trudno.
Zakopane, tu jest ładnie. Aha, już?
No, czyli ile zapłaciliśmy?
50.
No i dobrze.
Już.
A to on godzinę to robił?
No to nieźle. Nie. On tylko siadł i wstał.
A to widzisz, to ja dokręciłem to wszystko lepiej.
Tak, tak.
No to on tylko nie poprawił.
To ciebie na końcówkę pewnie pieprzło, nie?
<laughs> Tak.
Ciebie na końcówkę pewnie pieprzło. No nic, ja tu posprzątam, co tam? No ja jestem głodny, no i wystrój mi też spadł. Nie wiem, tutaj by trzeba było tą kuchnię też ogarnąć lepszą.
No ogarnij to. Może spróbuj zgotować świeże spaghetti jakieś.
O, spróbujemy. Podejść nie mogę, bo to jeszcze nie jest ten. Sprawdźmy zapasy żywności. A to jest z tobą, to nie. Dobra, tu. Nie, tu jest śniadanie jeszcze. No to może wiesz co, podaj, może zjem sobie śniadanie. Płatki sobie zrobię, to jest chyba najmniej, wiesz, ingerencyjne?
Inwazyjne dla ciebie.
Inwazyjne.
Mhm.
O, tak, tak. Ja tego nie zepsuję. A ty właśnie, ty zalewasz płatki mlekiem, czy mleko płatkami?
Ja zalewam
Pierw płatki, potem mleko, czy pierw mleko, potem płatki?
najpierw mleko, potem płatki.
Ja też pierw mleko, potem płatki.
Bo potem ja na przykład nie lubię, jak te płatki są rozmoknięte, takie flaczałe i ja też mleko jest u mnie letnie. Nie zimne, ale nie absolutnie gorące.
O nie, to ja z zimnym.
Letnie. Letnie, takie delikatnie letnie, żeby te płatki były crunchy. <laughs> Ale nie lubię też jakby też tak w sensie, żeby tych płatków było tak. Znaczy ja już w ogóle, wiesz, kiedy ja jadłem ostatni raz cornflakesy, te takie normalne, już chyba z 5 lat temu.
No. A jak akurat tych nie lubię.
Ja je uwielbiam, ale dawno nie jadłem.
Ja wolę tam sobie czekoladowe kupić. Jaki piesio ładny.
Ja w ogóle żadnych płatków dawno nie jadłem, nie wiem, o co chodzi.
Tuptuś.
Tu, wiesz, że możemy tak przygarnąć psa z ulicy, nie?
Tuptuś. Możemy? Powitaj Tuptusia.
Tylko musimy mieć z nim bardzo dużą relację.
Chodź tu, Tuptuś.
Tego co pamiętam, jeżeli się nie mylę oczywiście.
Chodź tu, Tuptuś. No żryj te płatki. Jezus Maria, jeszcze zapomniałem, że blat tu robię. Zostaw ten blat, chodź do Tuptusia. Powitaj Sima, Tuptuś. Fajnie, że pies się nazywa Sim.
No to jest z Team Tuptuś.
Sim Tuptuś. Hej, Tuptuś. Fajny jest. Baw się. Ciuciu babka, czemu nie? Baw się.
Mhm.
Aport.
Fajnie, że możemy tak sobie przygarnąć psa.
Znaczy, tak mi się wydaje, w czwórce na pewno się tak da zrobić, nie?
No to w czwórce na pewno.
<clears throat> Ale czy w dwójce? Chyba też tak, tylko trzeba byłoby mieć jakąś mega dobrą relację z nim, tak mi się wydaje. I wtedy będziemy mogli, wiesz.
Przyspieszę to. Tap, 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 tap.
Matko jedyna.
Matko jedyna, idziesz do domu.
I nie no, idziesz do domu.
Tuptuś se poszedł.
Ale ile masz z nim w kontaktach już?
13.
A! To niedużo.
No ale no nie mogę po niego zadzwonić, żeby przyszedł, nie?
No nie, on musi sam przyjść.
No właśnie.
<laughs> Musi sam przyjść.
Więc tu jest spoko w dwójce, że zwierzęta mogą mieć pracę. I że zarabiają się dodatkowe pieniądze.
Tak, no mogą, bo tak przemyślałem to tak, bo możesz mieć, jak masz zwierzaka, kota albo psa, to możesz mu znaleźć pracę.
Mogą. Mhm.
Tak.
Możesz.
<clears throat> Tak.
I te psy i koty nieraz zarabiają więcej od nas.
No, może utrzymywać rodzinę nieźle, tak.
Tak.
To prawda.
No, będziemy musieli tutaj wszystko tak ogarnąć, że to wyglądało w miarę spoko, nie? Bo powiem ci, że hit. Przecież ty się nieźle trzymasz. Najedzony, zabawy tylko i wystrój.
No bo ja w pracy, ja teraz jestem zajęty, jestem busy, busy.
No. Jak tam? Ej, może będzie? Przecież nie, bo ty zaraz kończysz pracę, to nie będzie awansu. Chociaż nigdy nie wiadomo, wiesz, ta gra tak dziwnie skacze, że wiesz, że może być.
No, nigdy nie wiesz.
No, przecież, albo...
Nie, ale wydaje mi się, że bez przyjaciół nie dam rady tego wbić chyba.
No zobaczymy, ja może sobie, wiesz co, może sobie pogram? Masz zagrać sobie w The Sims 3.
A to jest u mnie i wystrój, patrz, no i...
No. A tu wystrój mi leci do góry, nie? Nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, o co chodzi.
Łóżko mamy te same, wszystko mamy identyczne. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. No co, no nic z tym nie zrobimy, no mówi się trudno. O, Undead wrócił.
No nic nie zrobimy. Jestem bez tego, bez awansu na pewno.
A, awans. Maciej awansuje na stanowisko adwokat do spraw kodeksu pracy.
Żartuję.
Obywatele, którzy zostali ranni podczas pracy, potrzebują swojego orędownika. To ty musisz w ich imieniu wygrywać w najtrudniejszych sprawach. Umiejętna perwersja zaprowadzi cię daleko.
Perswazja, nie perwersja.
Perswazja, no zaprowadzi cię daleko. <laughs> Maciej pracuje teraz w godzinach od 10 do 17, zaczynając od razu.
O.
Maciej zarabia dzisiaj 906 simoleonów i otrzymuje premię w wysokości 2265.
No i teraz pokaż mi, ile potrzebuję przyjaciół, jak ja nie miałem wtedy tam tych przyjaciół.
To był taki sobie dzień, chcę, aby następny był lepszy. Mhm.
Tydzień, no.
Tydzień.
Pokaż.
4.
Ale jak ja zdobyłem... Dobra, ja wiem jak zdobyłem, bo przecież miałem telefon od tej babeczki, pamiętasz, która mi obiecała awans.
Tak, był. Tak, że jak pójdziesz do pracy, dostaniesz awans.
<clears throat> No, dlatego dostałem.
Potrzebujesz charyzmę, logikę i sprzątanie, ale tym i 4 przyjaciół, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku.
I 4 przyjaciół. Dobrze, tak zrobimy, ale jestem w szoku, że mimo braku tego dostałem ten awans i tak.
Tak, że poszło. No to Andes zarabia 725 simoleonów, nie?
No to i tak ugrzązłem teraz w miejscu, dlatego że ty musisz dwa jakby awanse do mnie.
Dwa poziomy do góry, tak. Ale patrz, ja potrzebuję jednego przyjaciela, ty 4.
<clears throat> Tak.
No bo tak, ale potem jak będziesz stopień wyżej i jeszcze wyżej do mnie, no to będziesz musiał też mieć czterech pewnie.
No to ogarniemy to.
Dramat.
Ale my się będziemy z wami żegnać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za...
My się będziemy z wami żegnać.
Tak. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach z The Sims 2 pod jednym dachem w każdy czwartek o godzinie 15:30. I był ze mną Andec.
Byłem, piłem jogurt właśnie, ale byłem.
Tak, trzymajcie się i pa!
Pa!